Perkozek. Kiedy zszedłem po wąskich betonowych schodach, zobaczyłem przed sobą prosty, ciągnący się w nieskończoność korytarz. Ponieważ sufit był bardzo wysoko, korytarz przypominał raczej wyschnięty kanał odpływowy. Nie było tu żadnych ozdób, absolutnie praktyczny korytarz. Przymocowane gdzieniegdzie jarzeniówki pokrywała gruba warstwa kurzu, a ich światło zdawało się nieregularne i wyczerpane. Jakby mówiły, że dotarły tu w końcu po wielu strasznych przejściach. Do tego co trzecia była przepalona. Nie widziałem nawet wyraźnie własnej ręki, wokół panowała cisza. W półmroku korytarza rozlegał się jedynie głuchy dźwięk gumowanych podeszew adidasów na betonowej podłodze. Przeszedłem 200, 300 metrów, a może nawet kilometr. O niczym nie myślałem, po prostu szedłem. Nie liczyły się tam czas ani odległość. Wkrótce przestałem zdawać sobie sprawę, że posuwam się naprzód. No ale prawdopodobnie się posuwałem. W końcu doszedłem do miejsca, gdzie korytarz rozwidlał się w kształt litery T. Rozwidlał się? Wyciągnąłem z kieszeni marynarki wymiętą kartkę pocztową i powoli jeszcze raz przeczytałem. Proszę iść prosto korytarzem. Na końcu będą drzwi. Tak było napisane. Dokładnie przyjrzałem się ścianie przed sobą, ale żadnych drzwi nie znalazłem. Nie było śladów po starych drzwiach, ani nic nie zapowiadało, że znajdują się tu nowe. Tylko naprawdę zwyczajna betonowa ściana, nie mająca w sobie nic poza cechami zwyczajnej betonowej ściany. Nie było w niej metafizycznych, symbolicznych, metaforycznych, żadnych drzwi. Powiodłem dłońmi po ścianie, jedynie gładka powierzchnia. To musi być jakaś pomyłka. Oparłem się o betonową ścianę i zapaliłem papierosa. No, to co mam teraz zrobić? Iść dalej, czy się cofnąć? Lecz szczerze mówiąc, nie bardzo się wahałem. Prawdę powiedziawszy, nie miałem wyboru. Musiałem iść dalej. Obrzydło mi życie w biedzie, obrzydło mi płacenie rat i alimentów byłej żonie, małe mieszkanie z karaluchami w łazience, metro w godzinach szczytu i w końcu znalazłem tę świetną pracę. Miała być łatwa, a pensja tak wysoka, że oczy wyłaziły z orbit. Dwie premie roczne i długi urlop latem. Nie mogłem tak po prostu zrezygnować tylko dlatego, że nie udało mi się znaleźć jakichś drzwi. Jeżeli się nie znalazły, trzeba iść naprzód, aż się znajdą. Wyjąłem z kieszeni 10-jenówkę, podrzuciłem i złapałem na grzbiet dłoni. Reszka. Poszedłem korytarzem w prawo. Dwukrotnie skręciłem w prawo oraz w lewo, zszedłem po 10 stopniach, znowu skręciłem w prawo. Powietrze było chłodne i dziwnie gęste jak galaretka kawowa. Myślałem o pensji, o przyjemnym, klimatyzowanym biurze. Dobrze jest mieć pracę. Przyspieszyłem kroku i szedłem dalej. Dalej naprzód. Wkrótce zobaczyłem przed sobą drzwi. Z daleka przypominały zniszczony znaczek pocztowy, lecz gdy się do nich zbliżałem, nabierały wyglądu drzwi, aż wreszcie stały się drzwiami.
Odchrząknąłem, <clears throat> zapukałem lekko, cofnąłem się o krok i czekałem. Po 15 sekundach nadal nie było odpowiedzi. Zapukałem jeszcze raz, tym razem mocniej. I cofnąłem się. Nie było odpowiedzi. Powietrze wokół mnie ciągle gęstniało. Kiedy ogarnięty niepokojem zrobiłem krok, chcąc zapukać po raz trzeci, drzwi bezszelestnie się otworzyły. Otworzyły się bardzo naturalnie, zupełnie jakby popchnięte jakimś podmuchem wiatru. Ale oczywiście same tego nie zrobiły. Usłyszałem pstryknięcie zapalonego światła i ukazał się przede mną mężczyzna. Miał 20 parę lat i był ode mnie z 5 centymetrów niższy. Ze świeżo umytych włosów skapywały krople wody. Nagie ciało spowijał rdzawo-czerwony szlafrok. Nogi miał nienaturalnie białe, rozmiar butów może 22. Jego twarz była nijaka, jak zeszyt do ćwiczeń kaligrafii, lecz w kącikach ust błąkał się przepraszający uśmiech. Wyglądał na porządnego człowieka. Przepraszam, brałem akurat kąpiel, powiedział. Kąpiel? Powtórzyłem i odruchowo spojrzałem na zegarek. Taki jest regulamin. Po obiedzie musimy koniecznie wziąć kąpiel. Aha. A w jakiej sprawie? Wyciągnąłem z kieszeni marynarki tę kartkę pocztową i podałem. Chwycił ją czubkami palców, żeby jej nie zmoczyć i przeczytał kilka razy. Chyba spóźniłem się 5 minut, wyjaśniłem. Aha, aha, powiedział, kiwając głową i zwrócił mi kartkę. Rozumiem, ma pan tu pracować. Tak. Nic nie wiem o tym, że ma być przyjęty ktoś nowy, ale tak czy inaczej powiadomię przełożonego. Moja praca polega na otwieraniu drzwi i powiadamianiu przełożonego. Bardzo proszę. A zna pan hasło? Hasło? Nie powiedzieli panu o haśle? Zaskoczony pokręciłem głową. Nie przypominam sobie. No to nic panu nie poradzę. Przełożony surowo mi zabronił wpuszczać ludzi nieznających hasła. Nikt mi nawet słowem nie wspominał o haśle. Jeszcze raz wyciągnąłem z kieszeni kartkę, jednak nic tam nie było na temat hasła. Na pewno zapomnieli napisać. Wskazówki, jak tu dojść, też były trochę niedokładne. Nie mógłby pan jednak zawiadomić przełożonego? On panu powie. Zostałem zatrudniony i od dziś mam tu pracować. Jeśli pan go zapyta, myślę, że dowie się pan o tej decyzji. Właśnie do tego potrzebne jest hasło, powiedział i chciał poszukać w kieszeni papierosów, lecz szlafrok niestety nie miał kieszeni. Poczęstowałem go papierosem i podałem mu ogień. Dziękuję bardzo. No to tego hasła pan sobie nie przypomina? Beznadziejna sprawa. Jak miałem sobie nagle przypomnieć hasło, którego w życiu ani nie widziałem, ani nie słyszałem? Potrząsnąłem głową.
Ja sam nie lubię takiego zawracania głowy, ale przełożony to przełożony, ma swoje metody. Rozumie pan, prawda? Nie wiem, co to za człowiek, nigdy go nie spotkałem. Wie pan, tacy ludzie kierują się w różnych sprawach impulsami. Proszę tego nie brać do siebie. Nie, nie biorę. Przede mną pracował tu pewien facet. Zaanonsował jednego człowieka, który zapomniał hasła i wyrzucili go. Z miejsca wyrzucili. Proszę od jutra nie pokazywać się w firmie, powiedzieli mu. Jak pan wie, w dzisiejszych czasach trudno znaleźć pracę. Kiwnąłem głową. No to jak, może mi pan da jakąś drobną wskazówkę? Oparty o drzwi wypuścił w powietrze dym. Regulamin tego zabrania. Wystarczy naprawdę niewielka. Ale gdyby się wydało, miałbym kłopoty. Ja nic nie powiem, pan też nie powie. Skąd mieliby się dowiedzieć? Zapytałem. Bardzo mi zależało, nie mogłem się tak po prostu wycofać. Mężczyzna wahał się przez pewien czas, a potem cicho szepnął mi do ucha. Niech pan posłucha. To bardzo proste słowo, ma związek z wodą. Mieści się w dłoni, ale nie można tego zjeść. Teraz na mnie przyszła kolej się zastanowić. A na jaką literę się zaczyna? Na P. Na P, odpowiedział. Piskosz strzeliłem? Nie. Jeszcze dwie próby. Dwie? Może się pan jeszcze dwa razy pomylić i na tym koniec. Przykro mi, ale dla pana narażam się na niebezpieczeństwo, łamiąc przepisy. Nie mogę panu pozwolić zgadywać w nieskończoność. Jestem bardzo wdzięczny za tą szansę, powiedziałem, ale byłoby świetnie, gdyby dał mi pan jeszcze jakąś wskazówkę. Na przykład ile to słowo ma liter albo... Skrzywił się. Jeśli tak dalej pójdzie, zaraz pan zaproponuje, żebym powiedział panu całe słowo. Ależ skąd? Udałem niewinność. Wystarczy, że mi pan powie, ile ma liter. 8, powiedział, wzdychając z rezygnacją. Mój ojciec naprawdę miał rację. Dasz człowiekowi palec, a zaraz złapie całą rękę. Przepraszam. W każdym razie 8 liter. Ma związek z wodą. Mieści się w dłoni, ale nie nadaje się do jedzenia. Zgadza się. Ma 8 liter i zaczyna się na P. Tak. Zamyśliłem się nad tym. Perkozek, powiedziałem. Przecież perkozka chyba można zjeść. Naprawdę? Pewnie, ale może być niesmaczny, powiedział bez przekonania. A poza tym nie zmieści się w dłoni. A widział pan kiedyś perkozka? Nie, wcale się nie znam na ptakach. Wychowałem się w samym sercu Tokio. Potrafię wymienić wszystkie stacje linii Yamanote, ale nigdy nie widziałem perkozka. Nie wiem nawet, jak on wygląda. Ja też nigdy nie widziałem perkozka, lecz nie przyszło mi do głowy żadne inne stworzenie na 8 liter, zaczynające się na P. Słowo perkozek jakoś samo nasunęło mi się na myśl. Perkozek, obstawiałem przy swoim zdecydowanym tonem, powiedziałem. Perkozki mieszczące się w dłoni są straszliwie niesmaczne. Nawet pies ich nie ruszy.
Zaraz, zaraz, chwileczkę, niech pan sobie mówi co chce, ale hasło to nie Perkozek. To nie to słowo, choćby nie wiem ile się pan wykłócał. Perkozek ma związek z wodą, mieści się w dłoni i nie nadaje się do jedzenia. Do tego ma 8 liter, wszystko pasuje. Ale pan się myli. Dlaczego? Bo hasło to nie Perkozek. No to jakie jest hasło? Zaniemówił. Tego nie mogę powiedzieć, bo nic takiego nie istnieje, rzuciłem najchłodniej jak umiałem. Nie ma nic innego jak na 8 liter, co ma związek z wodą. Mieści się w dłoni i nie nadaje się do jedzenia. Tylko Perkozek. Jest, na pewno jest, powiedział płaczliwie. Nie ma. Jest. Nie ma żadnego dowodu, a do tego Perkozek spełnia wszystkie warunki, oznajmiłem. Ale może jest gdzieś pies, który lubi jeść mieszczące się w dłoni perkoski. To niech mi pan konkretnie udowodni, gdzie jest taki pies i co to za jeden. Ojej, jęknął. Wiem o psach wszystko, ale nigdy nie widziałem takiego, który lubiłby mieszczące się w dłoni perkoski. Są aż tak niesmaczne? Zapytał słabym głosem. Strasznie niesmaczne. A jadł je pan kiedyś? Nie, po co miałbym specjalnie jeść coś tak niesmacznego? To też racja. W każdym bądź razie może jednak pan powiadomi przełożonego, poprosiłem stanowczo. Perkozek! Poddaję się, powiedział i ponownie wytarł włosy ręcznikiem. No dobra, pójdę i powiem. Pewnie na nic się to nie zda. Dziękuję, będę pana dłużnikiem. Ale czy naprawdę istnieją mieszczące się w dłoni perkoski? Na pewno gdzieś są, oznajmiłem. Ciekawe skąd mi nagle przyszedł do głowy Perkozek. Perkozek, który mieści się w dłoni, przetarł okulary kawałkiem aksamitu i ponownie westchnął. Poczuł dotkliwy ból trzonowego zęba po prawej stronie na dole. Znowu do dentysty, pomyślał. Mam już tego dość. Na świecie jest pełno beznadziejnych rzeczy. Dentyści, zeznania podatkowe, raty za samochód, zepsute klimatyzatory. Odchylił głowę na oparcie skórzanego fotela. Przymknął oczy i pogrążył się w rozmyślaniach o śmierci. Śmierć była cicha jak dno morza, słodka jak majowa róża. Perkozek ostatnio często myślał o śmierci. Rysował sobie w wyobraźni obraz tego, jak umiera, jak zasypia snem wiecznym. Tu spoczywa Perkozek mieszczący się w dłoni, to wyryto na nagrobku. Wtem odezwał się brzęczyk interkomu. Co jest? Mieszczący się w dłoni Perkozek krzyknął z niezadowoleniem w stronę mikrofonu. Gość, rozległ się głos strażnika. Podobno od dziś tu pracuje, zna hasło. Perkozek mieszczący się w dłoni zmarszczył brwi. 15 minut spóźnienia.